So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
To przez tę sytuację, co cię atakowali mnie przez tak mocno.
Może trzeba teraz zainwestować trochę w taką, w taki samorozwój psychiczny, wiesz. Ja wiem, że ty to wszystko robisz, bo, bo sam się tym zajmujesz, ale wiem, że mnie to też bardzo pomaga. Wszelkie takie, wiesz, już motywacyjne, ale w innym sensie rzeczy, właśnie w rozwój duchowy. Wiesz, co jest takim głównym na przykład moim e, marzeniem i do czego dążę?
Mhm. Może włączymy w ogóle kamerę?
Tak, tak, ja bym to grał już.
Kamery są, bo jesteśmy gotowi w ogóle.
A to może zrobię tylko klapsa tak na wszelki wypadek, a my sobie mówmy, a zaraz się przywitamy.
O, dobrze. Dobrze. Żeby taki cel nadrzędny, co, co jest do zrobienia podobno, uniezależnienie się od opinii wszelkich ludzi. Nie tylko od złych, ale też i od dobrych. Co uniezależnienie, uniezależnienie, czyli tak jakby odseparowanie się od ego, bo one są, ta wiesz, potrzeba czy, czy uzależnienie od opinii jest związane z, ściśle z ego.
Uzależnienie czy uwłaśnie? Mhm.
<clears throat> Przepraszam. Pracujemy cały czas nad tym, żeby się uniezależnić od tych złych, bo to nas boli.
Mhm. Mhm.
Ale zapominamy, że jesteśmy również uzależnieni od dobrych, bo wiesz, to potwierdza naszą wartość.
Aha.
Robimy coś i chcemy być doceniani wiecznie, tak? I moim zdaniem do końca nie jest możliwe uniezależnienie się od złych, jeżeli się cały czas jest uzależnionym od dobrych.
Mhm.
Czyli jakby trzeba, wiesz, pracować, że cię w ogóle to nie obchodzi. Ludzie to osiągają na świecie. I wiesz, ciekawe jak to, jak to zrobić.
Ja wiem, że to jest możliwe. Właśnie przy całej tej e, aferze z prezydentem, po wydźwięku odcinka z prezydentem, wypis- wyszły rzeczy, nad którymi muszę popracować.
Mhm.
To jest piękne. Ja właśnie uczę na swoich wykładach, ale teraz dosadnie mogłem na, zobaczyć na własnym przykładzie, że takie negatywne momenty pokazują nam, na wierzch wychodzą istotne rzeczy.
Tak, jakieś słabe punkty, prawda?
I wyszł, ja sobie naprawdę wypisałem w telefonie rzeczy, nad którymi muszę popracować.
Mhm. To chyba jest jednak objaw wielkiego sukcesu twojego.
I ja naprawdę się z tego śmiałem, ale z drugiej strony, wiesz, masz zbroję i uderzają cię kamieniami, rzucają cię w tę zbroję. Ona trochę niestety jest e, zniszczona, więc to gdzieś tam, gdzieś tam czułem.
Mm.
To może zacznijmy wywiad.
<laughs> Proszę.
<laughs> Cześć, dzień dobry Moniko, witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
Przede wszystkim gratuluję ze względu na Eurowizję. Jak się czujesz?
Dziękuję. Zastanawiam się, czy już jest czego gratulować, ale, ale pewnie tak, bo to jest zawsze wyróżnienie. Jak się czuję? No, jestem w przededniu i Nie, nie, nie zdefiniuję ci do końca, jak się czuję, bo, bo na pewno, na pewno zaczęłam trochę poznawać całą tę machinę ogromną, eurowizyjną i, i zobaczyłam, jak bardzo wiele ludzi jest w to zaangażowanych.
No właśnie, powiedziałaś, przepraszam, że ci powiem takie, przerwę takie zdanie przed chwilą, które podsłuchałem, że wy jesteście sobie sami.
Mhm.
Sami skomponowaliście utwór, jedziecie we dwójkę, naprawdę we dwójkę tylko?
Nie, no trochę więcej osób nas, nas jedzie, delegacja z Polski, ale generalnie rzeczywiście, kiedy teraz e, w, podróżowaliśmy w celu e, promocji tej piosenki, było kilka takich wyjazdów, e, no to rzeczywiście byliśmy z Kubą we dwójkę i, i tak, rzeczywiście, rzeczywiście jest to bardzo duża machina, można to nazwać.
Natomiast... Mhm.
I, ale wiesz, co mnie, co mnie urzekło niesamowicie, że, e, że masa ludzi jest w to mocno zaangażowana e, e, i, i to są tacy wieloletni fani, którzy e, no, wiesz, są, są niesamowici, bardzo tacy ciepli, tacy, tacy żyjący tym i, i
Fani Eurowizji.
fani Eurowizji, tak. Oni się...
Jeden jest tutaj.
Jeden jest tutaj i to jest naprawdę, wiesz co, to mnie, to mnie bardzo zaskoczyło, jak to jest pasja wielka dla wielu osób i te negatywne emocje takie mi się jakoś nie udzielały szczególnie, bo no bo po co? Bo po co tak naprawdę sobie zaprzątać, zaprzątać tym głowę i tracić energię? Ale kiedy poznałam tych ludzi i zobaczyłam ich wielki entuzjazm i ich takie, wiesz, taką, taką radość z tego wydarzenia i, i takie nadzieje, to tak lekko zaczęłam się, wiesz, czuć jednak, e, może nie obciążona, ale, ale wiesz, po, zachciało mi się, żeby móc coś dla nich osiągnąć jednak. No, wiesz, kiedyś mi się wydawało, że, że występ w Opolu to jest już takie apogeum dla mnie stresu i wyzwania, jeszcze kilka lat temu. To też w kontekście tej rozmowy, którą przed chwilą prowadziliśmy, że ta skala nasza zmienia się w zależności od ilości doświadczeń.
Mhm. Mhm.
I ja pamiętam, kiedy jeszcze a, po wypadku zupełnie się nie udzielałam, tylko byłam w domu i raczej skupiona na rehabilitacji i, i nie myślałam jeszcze o powrocie na scenę. To, to sobie wyobrażałam takie naj, najgorsze scenariusze, jakie mogą mnie spotkać, bo czasami warto sobie rzeczywiście wyobrazić ten, co, czego tak naprawdę się boimy, prawda?
Mhm.
Jakoś spróbować sobie to chociaż wyobrazić.
I wyobrażałam sobie, że właśnie występuję w Opolu. I mówię, nie, ja tego nie jestem w stanie przeżyć nawet. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić. Druga taka rzecz to było wejście, właściwie wjechanie na wózku do telewizji na Woronicza. W te korytarze, gdzie tam, wiesz, wszyscy mnie rozpoznają, widzą po tych latach i, i ja jestem na tym wózku. To był taki koszmar jakiś, który, e, który mi towarzyszył przez kilka lat i myślałam, że, że to są rzeczy nie do przejścia dla mnie. Okazało się, że,
Że do przejścia.
że, że do przejścia i że nagle muszę być i jestem w telewizji tyle razy, że, że właściwie ostatnio się czułam, jakbym tam mieszkała.
Właśnie, zobacz, to co mówiliśmy przed nagraniem. Przyzwyczaiłaś się do tego, mimo że był to na początku dla ciebie stres.
Tak. Tak, tak, wiesz, to wszystko jest w naszej głowie tak naprawdę. My sobie budujemy jakiś obraz, który najczęściej jest w ogóle niezgodny z rzeczywistością. I, i boimy się wyobrażenia. Tak naprawdę nie boimy się samego wydarzenia, tylko wyobrażenia o nim.
Mhm.
I, i często taka konfrontacja jest bardzo potrzebna, bo się okazuje, że, że to był absurd.
Więc rzeczywiście rozłożenie tego takie na czynniki pierwsze uważam za dobrą metodę na to, żeby się nie denerwować. Boże, to ja ro...
Tak, wiesz, wszystko się zaczyna od decyzji naszej, czy my chcemy coś poznać w życiu, czy chcemy zrozumieć, czy chcemy się rozwinąć, bo strach jest czymś zupełnie naturalnym. To jest instynkt.
Mhm.
I wszystko, czego nie znamy, wiąże się ze strachem. I teraz tak, a jeżeli... Dlatego ja uważam, że bardzo ważne są takie wykłady, że, że okej, ktoś może powiedzieć, że, że ty się wymądrzasz, czy tutaj jakąś swoją wiedzę chcesz, nie wiem, pokazać, że jesteś mądry. To nie o to chodzi, wiesz, bo ja też staram się to robić. Dlaczego? Dlatego, że od kiedy sama zaczęłam zgłębiać ten temat, trochę z racji tego, że życie mi to zweryfikowało, że, że chciałam po prostu żyć lepiej, że czułam się źle ze swoim życiem.
Mhm.
I kiedy sama podjęłam tę decyzję, że chcę zacząć zmieniać to swoje życie, więc żeby je zmienić, najpierw muszę poznać pewne mechanizmy, nauczyć się od tych, którzy, którzy już wiedzą więcej, którzy już przeszli coś więcej. Bardzo chętnie tę wiedzę chłonęłam od nich i zaczęło się to moje życie zmieniać bardzo, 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 więc ja byłam naprawdę y, zszokowana, jak to się może wspaniale zacząć układać, kiedy od, momen- od momentu podjęcia tej decyzji. I dlatego dzisiaj ja traktuję opowiadanie o tym trochę jako formę spłacania długu też, też za to, czego ja się nauczyłam od innych i chęć, to jest moja chęć powiedzenia ludziom, że naprawdę może żyć nam się lepiej. Dlaczego mnie tylko ma się żyć lepiej? Dlaczego, dlaczego ja mam sobie zostawić to dla siebie i, i, i wiesz, cieszyć się tym? Ja bym chciała, żeby inni ludzie też mogli z tego skorzystać, bo ja skorzystałam z wiedzy innych i, i, i wiesz, wszystkim nam może żyć się lepiej, jeśli tylko będziemy chcieli no, dążyć do tego.
Jaka to była wiedza i kto ci ją przekazał?
Różni ludzie, różni ludzie, bo y, mówiłam tutaj na początku o tej decyzji, którą, którą podjęłam w sobie i wiesz, w momencie, kiedy mm, to była taka rozmowa wewnętrzna, y, analiza tego, co, się, co, co, co teraz mam, czyli jest źle, czuję się bardzo źle, nie podoba mi się moje życie, jestem na wózku, nie akceptuję tego. I teraz co ja mam zrobić dalej? Czy no póki co nie mam, nie mam innej opcji, muszę być tak, jak jestem fizycznie, ale mogę, mogę albo zostać mentalnie w tym dole, albo mogę chcieć próbować coś zmienić na plus. I to nie wiem, skąd to przyszło do mnie, ale po prostu przyszło, więc stwierdziłam, dobrze, ja podejmuję to wyzwanie, chcę szukać jakichś rozwiązań. I w momencie, kiedy to powiedziałam sobie w głowie, to wiesz, nagle się zaczęły pojawiać dookoła sytuacje, ludzie, książki, e, wiesz, programy, nie wiem, cokolwiek wpadało mi w ręce, co, co nagle mi udzielało odpowiedzi na te pytania.
A który z tych momentów po wypadku był najtrudniejszy i ile trwał, jak długi był ten okres, kiedy nagle stwierdziłaś, że chcesz żyć na nowo, chcesz żyć inaczej, lepiej?
Hmm. Wiesz, to, to był, to był proces bardzo złożony i mm, ciężko mówić o jakimś konkretnym momencie. Było ich kilka, bo tak, pierwszy moment to był ten, kiedy, kiedy już po kilku tygodniach yy, zaczęło do mnie docierać, kiedy, kiedy przestałam na przykład brać środki psychotropowe czy yy, przeciwbólowe, bardzo silne narkotyki i zaczęła mi wracać świadomość, no to wiesz, to ta myśl, że, że ja nie mam kontroli nad swoim ciałem, to było straszne. I, i, i to jest takie bardzo trudne uczucie, kiedy, mm, kiedy to ciało twoje nagle jest jak nie twoje. Kiedy jakby ktoś nagle zamienił twoją głowę, włożył w inne ciało. Ono nawet wygląda ci kompletnie inaczej. I to jest tak dziwne, jakby przeszczepiono cię do innego ciała. Wiesz, teraz już nawet jak patrzę z perspektywy na to, to, to nie dowierzam sama, że, że to było do zniesienia, a jednak, jednak było.
Mhm.
Później jest kolejny etap, kiedy, kiedy zaczynasz już coś tam próbować samodzielnie robić i za każdym razem właśnie się borykasz z tą bezsilnością. Musisz się uczyć wszystkich rzeczy od nowa. Najprostszych, ubierania się, mycia, przesiadania z, z łóżka na wózek, kiedy już masz tę wielką radość. To jest niesamowite, wielką radość, że możesz z łóżka przesiąść się na wózek i wyjść na zewnątrz.
A patrząc z perspektywy dnia dzisiejszego, jaka była Monika przed wypadkiem?
Hmm. To mi się wydaje tak odległe. Eee, jaka byłam. Wiesz, po pierwsze byłam bardzo młodą osobą. dwadzieścia sześć lat, pewnie ty masz podobnie.
Ja mam trzydzieści jeden.
O, ale, ale wiesz, dwadzieścia sześć lat to jest taki wiek jeszcze niby już dużo. Wydaje ci się, ci się, że jesteś bardzo dojrzały, ale, ale jednak jeszcze jest no, sporo przed tobą.
Były takie rzeczy, na które nie zwracałaś uwagi, albo zwracałaś, przejmowałaś się, a teraz masz świadomość, że to
Tak, absolutnie tak. I jedno i drugie, czyli było masa rzeczy, gro rzeczy, które, które bez sensu zaprzątały mi głowę, które, które mnie stresowały. Na przykład to, jak wyglądam. Przecież jestem artystką sceniczną. Jeżeli Jezus, nie daj Boże, ktoś powie, że ja mam za krótką, za długą sukienkę, nie wiem, nogi krzywe, buty złe, makijaż zły, włosy może brzydkie, no to koniec, katastrofa. Eee, masa rzeczy właśnie związa- związanych z opiniami o nas, tak, innych ludzi.
innych ludzi.
I jeżeli człowiek wygra z czymś takim i zobaczy, że tak naprawdę życie składa się z prostych rzeczy i że, wiesz, takie problemy to, to nie są problemy. W obliczu prawdziwych problemów po prostu nagle, nagle no, zmienia się two, twoje spojrzenie na to wszystko. Ym, I no, no, przewartościowuje się absolutnie.
A czy miałaś do kogoś żal po wypadku? Złościłaś się na ludzi, na świat?
Nie, nie złościłam się, wiesz, to jest ciekawe, bo może dlatego, że ja umiem sobie wszystko wytłumaczyć, że nagle okazało się, że ja jestem optymistką i jestem, i widzę, więcej widzę y, pozytywów dookoła nas niż negatywów. I wiesz, wiedziałam, że to do niczego też nie prowadzi. Jakieś szukanie winnych, wiesz, złoszczenie się, wiesz, dlaczego ja, zadawanie takich pytań. Nawet jeśli one się przez chwilę pojawiają, to, to masz świadomość, że one zatruwają tylko ciebie. I jeżeli chcesz wyzdrowieć, to absolutnie trzeba w pierwszym, w pierwszej kolejności uleczyć te emocje.
Bardzo żałuję, że nie miałem okazji poznać Cię ponad dziesięć lat temu, za czasów Varius Manx, ponieważ bije od Ciebie teraz bardzo duża, dobra energia. Chciałem wiedzieć, czy wtedy też taka biła, czy nie. Przepraszam, że tak mówię bezpośrednio, natomiast ciekawi mnie to, czy, czy to te doświadczenia doprowadziły, że i taki spokój, i taka przezroczystość od Ciebie bije.
Myślę, że tak. To się, to się zmieniło, tak.
Że to te doświadczenia. Nie męczy Cię trochę, że dziennikarze za każdym razem poruszają, mimo że to już dziewięć lat, temat wypadku? Wydaje mi się, że nie, bo to, co powie- powiedziałaś na początku, że trochę traktujesz to jako przekazywanie wiedzy, że można, ale chcę usłyszeć to od Ciebie, jak to wygląda.
Tak. Mm.
Czasami, czasami tak, czasami mnie to y, bawi, że po tylu latach muszę się wciąż tłumaczyć z tego wózka. Wiesz, bawi mnie to jeszcze na tym poziomie, że, y, że ja zapominam, wiesz, tak naprawdę, że jestem na wózku, że coś jest ze mną nie tak i nagle mam wywiad i no ten wózek i jak pani, jak pani się czuje z tym, wiesz, a ja ojej, ojej, ten wózek, rzeczywiście on tu jest.
A ja przyszłam promować nową płytę.
A ja przecież, nie, to nawet nie chodzi o to, ja nie mam z tym problemu, tylko, tylko właśnie może to jest objaw tego, że ja nie mam z tym problemu, bo ja o tym zapominam. Ale wiem, że wielu ludzi najwyraźniej tego tematu jeszcze nie zna do końca, albo może on nie jest jeszcze zgłębiony na tyle, żeby już się znudził kompletnie.
Mhm.
I ja opowiadam o tym zawsze w kontekście właśnie tego, co powiedziałeś przed chwilą, czyli mm, pewnej historii, pewnej całości, yy, która służy też motywowaniu ludzi właśnie, yy, która, wiesz, opowiadam o tej tragedii jako o, o trampolinie, od której można się odbić. I tylko ten kontekst mnie interesuje. Nie chcę, wiesz, tak jak niektórzy u- uważają, czy, czy wiesz, mają teorię, że ja, że ja chcę wzbudzać litość, tak? Takie słowo czasami pada. Um, no nie, <laughs> nigdy, nigdy, nigdy nie było to moją intencją.
No właśnie.
Wręcz przeciwnie. E, używam tego tylko w kontekście właśnie pokazania, e, że można. E, i, a wózek jest, wiesz, to jest nieodzowna część mojego życia, bo bez niego nie jestem w stanie się poruszać. I tylko tak go traktuję, jako narzędzie do poruszania.
Ale powiedziałeś takie świetne zdanie, że nie śpiewasz nogami, tylko głosem.
Tak, tak, nie, wiesz, zresztą śpiewasz, wszystko co robisz. Nogi i chodzenie nie, de- nie determinują twojego życia. Możesz zrobić wiele rzeczy nie chodząc i, i nie, no nie wiem, no przecież gdyby, gdyby od chodzenia zależał sukces szeroko pojęty, no to zobacz, wszyscy bylibyśmy, bylibyście, <laughs> wszyscy bylibyście, no wiesz, osiągnęlibyście wielki sukces tylko dlatego, że chodzicie. No nie, no to wiesz, to, to, to szkoda czasu chyba, żeby o tym rozmawiać.
A czy informacje po Eurowizji, nie po Eurowizji, po ogłoszeniu, że wystąpisz na Eurowizji, e, że wybrano cię ze względu na twoją niepełnosprawność, były dla ciebie krzywdzące, czy przeszłaś nad tym do porządku dziennego?
Ja się zastanawiam, co takiego jest w niepełnosprawności, że ona miałaby być powodem, żeby mnie wybrać. Uzasadnij mi to jakoś, bo...
To nie moje słowa z internetu, więc...
No właśnie, nie, bo się zastanawiam, bo też o tej litości sobie tak myślę. Gdyby ludzie zdobywali pracę na przykład oraz jakieś ciekawe propozycje Ze względu na, na to, że wzbudzają litość w innych, to byłoby to, byłby to świetny sposób, nie sądzisz? Jakiś taki prosty. A myślę, że chyba takiej aż litości nie ma w ludziach, żeby, wiesz...
No, finalnie, finalnie to by się bardzo źle skończyło.
No tak sądzę.
Byłoby bardzo dużo osób niewłaściwych na niewłaściwych miejscach.
No tak.
Wraca z Eurowizji, jakie plany dalej?
Um, jest trochę różnych planów. Na pewno będę w Opolu w tym roku, z czego się bardzo cieszę. Kiedyś się tego bardzo bałam. Oswoiłam ten lęk, tak.
Proszę.
I sądzę, że po, po Eurowizji to już wszystko w ogóle tak zmieni swoją perspektywę, bo to jest kolejny znacznie, znacznie wyższy, poprzeczka znacznie wyżej zawieszona, jeśli chodzi o, wiesz, o, o profesjonalizm, o, o organizację przedsięwzięcia. Dużo bardzo można się nauczyć. No i chciałabym wydać płytę w tym roku. Mam nadzieję, że to się, że to się uda.
No właśnie.
I właściwie wiesz, znów, jako że ja, y, jestem taką osobą, która po prostu przyjmuje to, co życie niesie, a życie bardzo dużo ciekawych rzeczy niesie i ja jestem otwarta na to. Tak samo było z przyjęciem tej propozycji eurowizyjnej. Ja w ogóle kompletnie nie miałam pojęcia, że są takie plany dla mnie i na pewno bym sama tego nie wymyśliła. Ale jako że od wielu lat praktykuję coś takiego, że, że przyjmuję i zazwyczaj yy, więcej jest z tego plusów niż minusów. Zawsze jest jakiś bilans, ale, ale bardzo dużo zyskuję doświadczenia. I tym razem ta Eurowizja spowodowała chęć we mnie nagrania płyty. Oczywiście ja gdzieś miałam takie plany, ale wiesz jak to jest. Jak nie masz takiego bodźca um, naprawdę mocnego, to, to ciężko się do tego zabrać. A innych planów nie mam, ponieważ ich nie czynię w ogóle.
To ja ci zaraz wygeneruję jeden plan. <laughs> Bo ja generalnie lubię spełniać swoje marzenia.
Jaki? Every time you're broken hearted, sinking in the sorrow, feel the emptiness and have no faith, no strength to breathe. I wanna tell you, it's gonna be better. You got the greatness within you.
Monika <laughs> i Kubo.
Ach!
Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Życzę Ci powodzenia na Eurowizji i zarażaj dobrymi wskazówkami do życia.
Dziękuję bardzo.
Najlepszego.
So I do it like you.